Witam, dziś zapraszam na film o młynku do tworzyw sztucznych. Jest to film młynek Rapid dwa. Silnik ma, jak widzicie tutaj napisane na tej pokrywie, która służy jednocześnie jako wsyp dwa i dwa, dwa tysiące dziewięćset obrotów. To jest dokładnie chyba dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt. No tutaj u góry to jest, tu jest wsyp tworzywa, które będzie młynkowane. No tu jest wtyczka, akurat pasuje do moich gniazd. Teraz tylko musimy odpowiednio ustawić obroty. Tak, tutaj są dwa noże stałe. Jeden. Tu jest drugi. Tu są dwa noże ruchome. Ostrza mają z tej strony i tutaj od góry też ostrza. No i tutaj ja to nazywałem tak na szybko wstępny rozdrabniacz. To jest kawałek takiego ceownika, yy, około sześćdziesięciu milimetrów. No wstępnie rozdrabnia tworzywo. No i tutaj jest siatka, do jaką chcemy uzyskać granulację. No w tej chwili tutaj jest około ośmiu milimetrów, ale myślę, zobaczymy, zobaczymy po niedzieli, będziemy, przepraszam, robić próbę, bo teraz mam nawet bardzo dużo pracy, pewnie niektórzy słyszą, w tle chodzi tam gdzieś frezarka. Mam około dziesięć minut wolnego czasu, także postanowiłem wam pokazać. Sam dobrze jeszcze nigdy nie widziałem e, takiego młynka do tworzyw sztucznych. Są oczywiście nowe młynki, można kupić, ale to kosztuje w granicach ośmiu do dziesięciu tysięcy najtańsze. Ten kosztował mnie dziewięćset złotych plus przywóz. Także myślę, że dodatkowo dobra cena. Tu ma takie nogi, postument. Można postawić na jakiejś większej pokrywie i przymocować. No zobaczymy. Najpierw na pusto będziemy po niedzieli e, robić próby. Oczywiście to wszystko musi być dobrze w miarę wyważone. Widzicie tu solidny korpus. Tu śruby są M dziesięć, no ale tutaj coś takiego. A jeszcze części pozostałości granulatu zostały. O, widzicie, część tworzywa. Czyli myślę, że będzie, będę zadowolony. Jak ja będę zadowolony, no to będą kolejne filmy i wtedy będę mógł sobie przerabiać wióry, nie sypać wiórów do wtyskarki, tylko po prostu od razu odpowiedniej wielkości granulat. No na razie może być za gruby. Tutaj jest tak zwany syp, tu można sobie przyczepić worek, tak zwany jutowy, który będzie się dostawało tworzywo.
Co by tu jeszcze powiedzieć? No teraz widzicie, to jest zdjęte. Z jednej strony było zdjęte do transportu, bo do mnie przyjechało na palecie. Całość waży około osiemdziesiąt kilo. Sama tamta pokrywa waży dwadzieścia kilo, także dużo lżejsze było do wyjęcia z samochodu. Jak będziecie wiedzieli coś więcej, to chętnie i ja bym się na temat tego młynka dowiedział. Także piszcie w komentarzach. Dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.